A,
A, to
Wow,
a,
ciekawe.
wyciągacie jakiś smrody.
a, jak kobieta.
No jak kobieta, jak kobieta.
O, o, panie premierze, przepraszam bardzo. Jak kobieta, to niech pan mnie teraz pogładzi. Na, na ułatwienie może pan mówić do mnie kotku.
Ja będę sędzią.
Wow, Boże! No dobra, już odczep się, człowieku, ale jeden ostatni raz.
No.
Uwaga, trzy, cztery. Kotku, jesteś taki... Jesteś taki duży, silny i męski.
Nie no, no.
Czuję się przy tobie taki bezpieczny. Kupisz mi nowe fatałaszki?
No ale stop, stop, no stop, stop, ludzie, czy wyście powariowali? Przecież nas młodzież ogląda.
Dobra, już.
No, no jak można się tak zachowywać w towarzystwie kobiety i nie zaprosić chociażby kurtuazyjnie jej do trójkąta? No nie rozumiem, no ohyda i wstyd. Na szczęście zaprosiłam kogoś, kto wprowadzi nam do dyskusji jakiś poziom, a może nawet i pion. Autorytet autorytetów, profesor Władysław Bartoszewski.
Już idę! Jestem, przepraszam!
Gdzie jesteś, Władziu?
Podać mi to kolegę, daj mi tutaj, moment!
Władziu? O, Władeczek.
Już idę! Przepraszam! Już idę, no! Już! No już idę!
Władziu, siadaj, kochany, siadaj.
Już jestem naprawdę. Dzień dobry, myślałem, że tu dzisiaj po prostu nie dotrę!
Dzień dobry.
Ale się załapałem. Jeszcze rano byłem w Brukseli, wyobraźcie sobie, ale załapałem się z posłem Kurskim.
Gorzej.
Naprawdę dwie minuty przyjechałem.
No właśnie.
Tak, naprawdę miesiąc zachowania z krótką przerwą na batona.
No, i, i psi, psi pewnie, nie?
Jestem z wami. No, no.
No tak.